O, wystartowały. Co się dzisiaj wydarzy? Po wczorajszym siódma rano. Pasiaty odklepał, dwa żałobne. A tamte nabierają tempa. Ale dzisiaj wiaterku nie ma. Te trypelki siedzą. O, nie ma nic na dachu. O, nawet trzy, jak i cztery. Srebrniak, pasiaty. A tamte tam. Wiaterku nie ma, to, to lepiej niż wczoraj, ale też coś tak w tamten. No i słońce jeszcze nie wzeszło. Nie, będzie dobrze. Ale tempo dobre mają do pracy. Nie. Chyba dzisiaj nic nie odwalą. Dobrze może, że też tu odklepały. Z kilka sztuk. O, żałobny siada. To młode żałobne. O, idą lewa, prawa. Coś kurde, że tym... Wczoraj mnóstwo ludziom poszły gołębie. Na grupach to co drugi post to żałoba. Dużo ludziom poginęło, no. Mnie tam ominęło to, że mi nic nie zginęło, ale tej wajszwanczki nie ma co na sprzedaż, ale to to albo jastrząb to złapał w niedzielę, jak zamykałem, bo tu uderzył i się nie skapnąłem. Albo wczoraj nie wrócił, ale pewnie przypuszczam, że jastrząb. Te tempo dobre mają na wystartowanie. No dobrze, może się tu te kilka sztuk Odklepało to, pasiaty siada. Teraz jak te usiadły, to te teraz mogą ruszyć, bo już o, siada żałobnik. Fajny ten żałobnik. One chyba pułap łapią teraz. O, te siedzą. Wszystko siedzi, czeka na jedzonko. Nie no, jak na tak rozpierzone to... O, teraz się zniżają, to dobrze chodzą. Bez gwizdania, bez ganiania. Ale idą coś. Ale... No, tamtą znowu. Coś się tam kręci. Ale to... Mam na rozpód. <laughs> Dwa żałobne, jakiś srebrniak. A, to pewno ostatnią lotę zrzuca. Ale ładna srebrniaczka usiadła. O, sieliska. Tu na rozpód. A tamte tam. O, idą lewa, prawa. O kurde, coś im. Ale już chyba nie odejdą. Na cholery. No coś je tam nosi, tak jak wczoraj. O, trochę lewa, prawa, o, lewa, prawa. Dobrze, idą na wprost. Ale wczoraj przyszły nad dom, ale wysoko, bardzo wysoko. I z powrotem poszły, to barany. Teraz to na średnim pułapie. No idą pod słońce teraz na wprost. Dobrze, niech się nauczą. Się nauczą na wprost, to...
O, odklepała wejszwanczka na pierzeniu, siwa. Dobra, nie ma co gwizdać. Lepiej. A pozdrawiam wszystkich. A dzisiaj wiaterku nie ma i tak jeszcze słońce wstaje to. Ale o, widać tam daleko. Już gołębie odlatują dzikie. Zima będzie. Niedługo zamkniemy i nie będą ganiane, już się człowiek nie popatrzy, jak chodzą. A pozdrawiam. Miłego wtorku. Narka. Dziękuję wszystkim za wczorajsze komentarze. Trochę śmiesznie było, ale trochę strasznie, trochę śmiesznie. E, dobrze. Nigdzie nie odejdą. Narka.